Hej, cześć, siemanko, witajcie serdecznie, jestem Meteor55 i witam się z wami w Farmie Złota. Jak widzicie, exp powolutku, bo powolutku zaczyna wracać, słuchajcie, do mnie. Ja nagram ten odcinek po raz drugi, bo już myślałem, że nagrało mi się, słuchajcie, a tu się okazało, że no wszystko się nagrało, wszystko ładnie, pięknie, ale Discord jest takim gównem. Musi mi oczywiście nie podgłaśniać, tylko zmieniać czułość mikrofonu na taką, że cały odcinek był taki, wiecie, rape'em totalnym. Muszę to sobie w końcu wyłączyć, bo to jest po prostu masakryczne. Dobra, słuchajcie, wracamy do bazy, bo to tam jest rzecz, którą wam chcę dzisiaj pokazać. I już tylko zlecę sobie na dół na spokojnie. Tutaj się dziwnie operuje zawsze przy tym bedrocku. Chciałem zobaczyć, ile tu... O kurde, patrzcie, tu expa leży. Bo to te pigmeny pospadały, wiecie, z brzegu tej farmy. <laughs> Ale jaja. No dobra, chętnie sobie to pozbieram. Dawać mi to. Jeszcze jakieś spadają. One mnie wyczuwają z tak daleka? Ale jajca. Nie? Serio? Z tak daleka wyczuwają? Ale jaja. Nie wiedziałem. Uuu. The more you know, co nie? Ty serio tego nie wiedziałem wcześniej. Że one tak z tak daleka wyczuwają. No dobra, słuchajcie, wracamy. Wracamy, bo to tam jest, słuchajcie, przepraszam, przy górze, właściwie to pod górą Tabulator to jest główny temat dzisiejszego odcinka, już możecie się domyślać, co to jest. Ale chcę wam to pokazać, słuchajcie, no troszeczkę jestem zdenerwowany, bo nawet przyjemnie przelałem energię na nagranie i zazwyczaj, słuchajcie, jak przelewam dobrą energię na odcinek, to powinienem się szykować na to, że coś się spieprzy, wiecie? Zazwyczaj tak jest, jak fajny odcinek wyszedł, jak miło mi się go nagrało, no to wszystko się spieprzy, wiecie? Albo OBS nie nagra, albo właśnie taki rape'owy głos się robi, no po prostu ja nie mogę, zawsze coś musi zepsuć, kiedy fajnie mi się odcinek nagrywa. No dobra, słuchajcie, zmierzamy do bazy oczywiście. Ja sobie się tam z wami, słuchajcie, szybko przemieszczę teraz. No i dwie rzeczy w sumie do zaprezentowania w tym odcinku są. Zaraz się tym zajmiemy. Zaraz się tym zajmiemy. Kurde no. W następnym odcinku oczywiście, słuchajcie, zajmiemy się kozimi rogami już, bo to jest jedyna rzecz z 1.19, której jeszcze nie zrobiłem. Za dwa odcinki napiszemy sobie historię mojej bazy. A słuchajcie, nie wiem, co tam za trzy odcinki zrobię. Może odzyskałem swój poziom, czy coś takiego będzie tytułem odcinka. Zobaczymy, co to będzie, co nie? O setny odcinek to oczywiście World Tour, co nie? Ja sobie myślę, spróbuję jakoś fajnie to zmontować, jakiś może mini montaż na starcie zrobić. Coś takiego, zobaczymy. Zobaczymy. Dalej się zastanawiam, czy Optifine'a będę chciał na World Toura, czy nie. Zobaczę jeszcze, wiecie, chociaż wydaje mi się, że to chociażby, żeby FPS-y podboostować, to będzie nieuniknione, takie mam wrażenie.
Ale zobaczymy na spokojnie. Jeszcze, słuchajcie, chwileczka dla mnie do tego World Toura jest, bo ja to nagrywam. Ten odcinek jest nagrywany z ogromnym wyprzedzeniem, wiecie? Więc no tak od razu nadpomnę. Dobra, zaraz powinniśmy być w bazie, ja wam wszystko tam pokażę, słuchajcie, i skończymy ten odcinek. Będzie dość krótki, zaraz zapowiadam, z 15-minutowy zapewne, nie więcej. Dobra. Mam nadzieję, że tym razem wszystko mi się nie nagra, OBS nic nie spieprzy, bo już głos mam w porządku, już sprawdziłem, ale mam nadzieję, że teraz OBS, słuchajcie, nie zbuntuje się, bo no już wiecie, jaki jest ten OBS chyba. Ucina nagranie, nie pozwala go jeszcze wyłączyć, cały czas jest zatrzymany przycisk na zatrzymuje nagrywanie. Wiem, że to jest powszechny problem, który właściwie nie ma jednoznacznego rozwiązania. Ale no powodu można szukać jak zawsze, czyli słabszy sprzęt, co nie? To jest jeden z głównych powodów. No nic no. Dobra, słuchajcie, lecimy do bazy, ja wam już pokazuję. Okej, no 173 level nabity właściwie w godzinę tylko, ale no zawsze tak idą szybko te pierwsze levele, a później, słuchajcie, zwalnia to bardzo. Dobra, no to co? Jak już wam mówiłem, rzecz znajduje się pod górą Tabulator, czyli możecie zaobserwować w tej chwili miasto pokryte skalkiem. Słuchajcie, ja myślałem, że to zajmie mi o wiele więcej czasu, bo poświęciłem na to o dziwo jeden wieczór plus jeden dzień przesiedziany mocno przy kompie, więc no tam wiecie. Przesiedziałem bardzo dużo czasu generalnie, ale zrobiłem to o wiele szybciej niż myślałem. Generalnie pierw, słuchajcie, miałem to zrobić tak jak w oryginalnych miastach, że miały być takie plamy, słuchajcie, oddzielone jakimiś tam przerwami deep state'owymi, później kolejna plama skalku, nie wiem, czy wiecie, o czym mówię, ale chyba, no możecie chyba zrozumieć. Tu w ogóle te wszystkie aktywacje skalk sensorów to są jakieś moby, które się przemieszczają, więc tak to dość zabawnie wygląda. A wracając, miałem to zrobić w ten sposób właśnie, słuchajcie, jak wam powiedziałem, ale no, tak mi to zaczęło wychodzić, słuchajcie, bo generalnie ja sobie robiłem to na tej zasadzie. Na początku faktycznie mało tu mobów się pojawiało, bo ja sobie oczywiście katalizator ustawiłem w całym mieście, słuchajcie, zabijałem sobie moby obok nich. No i postanowiłem, kurde, mógłbym sobie oświetlić tą wielką jaskinię, którą mam tam nad górą, bo tam mnóstwo mobów się pojawia, uwierzcie mi, tam jest po prostu ogrom mobów, to jest taki sztuczny mob grinder troszeczkę. Postanowiłem to sobie oświetlić, słuchajcie, czyli odciąć całkowicie mobka w tamtym miejscu i tutaj byłby skupiony wtedy i faktycznie zadziałało. Zaczęło się pojawiać o wiele więcej tutaj mobów i no, dzięki temu, słuchajcie, o wiele szybciej pozwalało mi to rozrastać skalk. I jak mówiłem, zrobiłem to tak mniej więcej pół na pół, czyli rozmieszczałem część ręcznie, ale tak generalnie mam wrażenie, że większość sobie rozrosłem samemu, więc to jest też dość ciekawe. No i widząc, słuchajcie, jak to już się rozrastało, to postanowiłem, a dobra, już całe, słuchajcie, ładnie tutaj zalepię miasto. Ja nie będę sobie pił Night Vision, bo nie chcę za bardzo marnować, ale zobaczcie, jaki tu jest klimat w tym mieście, no coś pięknego. Portal w ogóle pokryty skalkiem mi wyszedł, myślę, też świetnie, zobaczcie sami. A tutaj nawet na plus, że jest to oświetlenie, światłem dnia zbagowanym oczywiście. Bo powiem wam, że to wygląda też fajnie. Zobaczcie, jak ładnie ten skalk się prezentuje tutaj. Tu zobaczcie, oczywiście skalk sensory są tu nad tymi lampami, co też daje jakieś oświetlenie, ale tylko chwilowe.
No oczywiście, słuchajcie, w różnych miejscach skalk się przedostał, jak widzicie, tak generalnie no to skalk widać ewidentnie, że bardzo mocno skorumpował to miasto, można chyba powiedzieć. Naprawdę, słuchajcie, podoba mi się to, zobaczcie. Ja mam wrażenie troszeczkę, że przegiąłem z tym skalkiem, ale myślę, że jest dobrze generalnie, zobaczcie sami, no. Mi się to podoba, mi się to naprawdę podoba, no. Uważam, słuchajcie, że jest dobry efekt, że ładnie to wygląda. Jestem generalnie zadowolony. Generalnie nie narzekam, uważam, że efekt jest naprawdę dobry. Okej, czy coś jeszcze, słuchajcie, chciałbym wam zaprezentować w tym mieście? Nie wiem. Generalnie ja się wzorowałem, słuchajcie, mniej więcej jak się spawnują sculk sensory, no i one się spawnują nawet w grupkach takich trzech, zobaczcie, czasem. Czasem takich dwóch, czasem pojedyncze oczywiście, no i ja tak to rozmieszczałem troszeczkę gęściej, mam wrażenie, niż naturalnie się spawnują, ale wygląda to, mam wrażenie, myślę, całkiem dobrze, słuchajcie, naprawdę. Uważam, że nie jest wcale tak źle. Wygląda to dobrze. I słuchajcie, jest jeszcze jedna sprawa, którą chciałem wam, no nawet dwie w sumie, które chciałem wam zaprezentować, czyli oczywiście domek dla Aleja, którego sprawdziliśmy sobie na poprzednim odcinku, chyba. Słuchajcie, generalnie, no zbudowałem taką zwariowaną chatkę troszeczkę, można powiedzieć, że ona, zobaczcie sami, że tu jest takie drewno dębowe na zewnątrz, w środku mamy budowę z namorzyn, trochę żabandoli tam jest też użytych i generalnie tu jest chyba moja ulubiona część tego domku, czyli notebloki, słuchajcie, jak one sobie tu podlecą i nacisną tą płytkę, to notebloki się oczywiście aktywują, zdarza się to czasami, sprawdzałem, więc one czasami to robią, fajnie było. O, już myślałem. Fajnie było, jakby teraz to zrobiły, bo akurat byłoby na potrzeby prezentacji. No dawajcie, ziomki. Raczej nie ma co się łudzić. A generalnie, słuchajcie, tam jest płyta Pigstep, jakbym chciał sobie kiedyś rozmnażać, chociaż może już kiedy to widzicie, wyszła wersja 19.1, w której da się rozmnażać, ale bardzo to jest możliwe, jako że z dużym wyprzedzeniem nagram ten odcinek, więc jest to możliwe jak najbardziej, słuchajcie. No, powiem wam szczerze, naprawdę jestem zadowolony z tego domku, bo on jest taki zwariowany, wyjątkowy, uważam. No, podoba mi się generalnie, bo z zewnątrz, słuchajcie, zauważcie, że stylem pasuje do wszystkiego innego, a w środku jest troszeczkę zwariowany. O to właśnie mi chodziło. Dobra, słuchajcie, co tam jeszcze? Jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, która tutaj jest. To taka rzecz, no nie ukrywajmy, już nikt raczej Józka nie pobije w donatach, więc postanowiłem mu przyszykować małą niespodziankę. No nie będzie taka niespodzianka, ale postanowiłem mu przygotować własne banery. Mówił mi, że lubi niebieski, no to uznałem, że może taki baner zrobię. Jest taki J oczywiście jak Józek, co nie? No myślę, że jest git. Oczywiście ja sobie powieszę tutaj pewnie, słuchajcie, w ogóle, żeby to było widać, że to jest jego miejsce, co nie? Że ja obiecałem, że dworek oddam, ale słuchajcie, posiadanie dworku myślę, że jest równoznaczne z posiadaniem folwarku, jako że słuchajcie, tutaj żył przecież ten magnat zazwyczaj, co nie, w tym dworku. No i oczywiście, słuchajcie, tam były jeszcze barwniki Glowingsach, no i to będzie, żeby sobie oczywiście tutaj zapisać tą tabliczkę i oznaczyć. No nie ukrywajmy, Józka raczej nikt nie pobije, więc myślę, że Józek sobie już zagwarantował, słuchajcie, że to będzie jego dworek, więc i jego folwark w sumie właściwie, no można tak powiedzieć. No powiem wam szczerze, generalnie save się chyli ku końcowi.
Tutaj, słuchajcie, jak mówię, za dwa odcinki, czyli po następnym odcinku napiszemy sobie, słuchajcie, historię tej całej bazy, bo ja napisałem, słuchajcie, historię meteorytowej wioski i napiszę razem z wami na odcinku historię tej bazy. Nie wiem, będę improwizował totalnie, słuchajcie, wymyślimy coś fajnego. Myślę, że będzie opisane, słuchajcie, jak Meteor555 odkrył górę Tabulator, jak, słuchajcie, postanowił tu się osiedlić, jak odkrył starożytne miasto w głębinach góry Tabulator i tak dalej, i tak dalej. Coś takiego będziemy pisać. Ale powiem wam szczerze, naprawdę jestem zadowolony z efektu, naprawdę ładnie to się prezentuje. Ja mówię, jak mówię, troszeczkę się to wymknęło spod kontroli, koniec końców, ale myślę, że jest fajnie. Patrzcie, ile tu się aktywuje tych sculk sensorów, bo tu jest tyle tych mobów, masakra. Szaleństwo totalne. Było małe cięcie w ogóle, słuchajcie, ja jeszcze postanowiłem, że zrepam sobie ten łuk. Tak w ogóle, no dobra, to no mogło być cięcie, ale ja już tak naprawdę zakończyłem ten odcinek, ale zobaczyłem, że on ma 9 minut, więc postanowiłem, że przydałoby się coś jeszcze zrobić. <laughs> Ja wiem, przepraszam was, że na siłę szukam jakichś rzeczy, ale nie chcę mieć 90-minutowego odcinka, przynajmniej te 15 minut, żeby były. Dobra, słuchajcie, generalnie zobaczcie, jaką mam wytrzymałość na łuku i zobaczcie, że zacząłem level nabijać, więc postanowiłem, że teraz jest najlepszy moment, żeby sobie zrepać ten łuk, słuchajcie, aniżeli robić to później, kiedy już będę miał wyższy level, co nie? Zajmijmy się tym na spokojnie teraz. Dzięki temu, słuchajcie, będę mógł, no już sobie, słuchajcie, będę mógł sobie już odhaczyć zapewne ostatnie repanie łuku na tym świecie. Dobra, resztę nici mam w magazynie jak coś, bo nie miałem nici na łuk jak coś. Przynajmniej tutaj, bo na pewno miałem gdzieś tam, słuchajcie, w tym mob grinderze nici, ale już tam nie będę jechał po nie specjalnie. Dobra, chodźmy sobie, słuchajcie, teraz... O Jezu, ale się pierdzielnąłem. Chodźmy sobie naprawić łuk, słuchajcie, i... W sumie nie wiem, co jeszcze będziemy robić, bo chciałem, słuchajcie, żeby ten odcinek jeszcze chwileczkę potrwał, co nie? <laughs> To jest po prostu takie dziwne, słuchajcie, na siłę szukać jakichś rzeczy, wiecie? No co ja będę was oszukiwał? No chcę być szczery, co nie? Grunt to szczerość. Może dlatego mnie nikt nie lubi. Dobra, chodźmy sobie, słuchajcie, zrobić łuk. Zrepam go, no i coś tam jeszcze na szybko wymyślę. Jak mówiłem, słuchajcie, za dwa odcinki sobie zapiszemy, słuchajcie, tą książeczkę. No i właściwie, słuchajcie, takich tematów na odcinki to tyle. Wow. To jest szokujące, jak, słuchajcie, to szybko minął, wiecie? Ten rok od wydania 1.17 tak cholernie szybko minął, ludzie, że to jest masakra. Było jeszcze jedno cięcie, przepraszam. Ten rok od wydania 1.17 miał tak cholernie szybko, że to jest jakaś masakra, poważnie. To jest jakieś totalne szaleństwo, jak ten czas minął. A właśnie, wam nie mówiłem. Zobaczcie, tutaj w wielu miejscach aktywują się też shriekery, jak otwieram teraz skrzynki, więc no mogłem jednak ten magazyn troszeczkę niżej zrobić, ale już za późno. No nic, będą shriekery się aktywowały za każdym razem, no co dużo mówić. O, słyszycie? To z miasta Deepdark oczywiście. No nic no, to się mówi. Żyje się dalej. Dobra. Chodźmy sobie zrepać. Mam nadzieję, że nie będzie to jakieś cholernie drogie, czy że w ogóle, że to będę mógł zrobić, bo już repałem ten łuk wiele razy. Zobaczmy. No da się, ale bardzo drogo. A na odwrót? O kurde, dobra. Ciekawe, czy jeszcze raz by się dało zrepać ten łuk.
No nie, w każdym razie, słuchajcie, repamy go już zapewne po raz ostatni na tym świecie. Fajnie, fajnie mi się tym. No dobra, ja was jeszcze z wami podlecę do farmy złota, słuchajcie. <laughs> Jeszcze, żeby nabić czasu na odcinku. No, przepraszam, że tak chamsko wymyślam jakieś rzeczy jeszcze, ale no, już wam wytłumaczyłem czemu. Więc jak mówię, podejdźmy sobie do tej farmy, słuchajcie, no i będę powolutku kończył. Ale fajna ryba w ogóle, zobaczcie, czekaj, gdzie ona była. Tak zauważyłem dopiero teraz. O, widzicie? Kurde, zapomniałem, że takie kozackie ryby mam w akwarium. Serio. Naprawdę niektóre są przekozackie. Tak sobie obserwuję i... O, zobaczcie o tą niebieską. Chociaż ta jest w sumie średnia. <laughs> Ta jest jakoś średnia. Miałem jedną czerwoną, ale zdechła mi niestety kiedyś tam, wiecie. O, ta jest fajna akurat, że niebieska, podoba mi się. Tak sobie poobserwujmy rybki. Rzadko kiedy, słuchajcie, wchodziłem tym wejściem obserwując ryby, a nie się nudząc, wiecie? Chyba to powinienem robić właśnie. Wtedy, słuchajcie, szybciej mi będzie zlatywało wejście. I będzie mi przyjemniej się też wchodziło. No, fajnie. Zobaczcie, jakie jeszcze tutaj rybki. O, ta jest jeszcze wyjątkowa. O, ta po środku. Ta nie, chyba. O, ta jest jeszcze wyjątkowa. O, ta mi się podoba. No fajne generalnie, co te rybki, naprawdę. Pamiętam, jak miałem jakieś problemy z jelitami wtedy, Boże. W sensie, no wiecie, jakąś wirusówkę czy coś miałem, kiedy zajmowałem się tym akwarium. Masakra jakaś była. Nie, to nie była wirusówka. Ja wtedy tego odkryłem, że mam nietolerancję laktozy. Wtedy właśnie to odkryłem. No, bo jeszcze nie wiedziałem, co... Cholera, dlaczego mnie tak brzuch napierdziela, nie? A to było przez to. No, to było właśnie wtedy, słuchajcie, że miałem takie, jakby to powiedzieć, przeżycia. No cóż. Dobra, udajmy się do farmy złota, słuchajcie, i kończymy. A właśnie, jeszcze nie powiedziałem wam, dlaczego tutaj Warden nie sięga tych alejów. Generalnie, słuchajcie, udało mi się opracować tak ten domek, żeby akurat Warden nie mógł ich sięgnąć Sonic Boomem. Specjalnie, słuchajcie, sprawdziłem to wcześniej, czy Warden mógłby je tłuc, ale wszystko git, myślę. Tak w ogóle. O nie, on próbuje cały czas wywąchać te aleje, dlatego tam stoi przy tej ścianie, najgorzej. No ale jest jak jest, słuchajcie. Jest jak jest. No, sam sobie, słuchajcie, jestem winien, że tutaj zbudowałem domek. Nie będę już nic zmieniał, słuchajcie. <laughs> Nie będę już nic zmieniał. Warden sobie tam będzie chodził, można powiedzieć. Kroczył. No, nie moja wina, że z tak daleko potrafi wywąchać, no co ja poradzę. No cóż. Dobra, słuchajcie, lecimy do farmy złota i kończę ten odcinek. Chociaż, no nie wiem, raczej... No nie, no ten domek fajnie się tam prezentuje, słuchajcie, ale już nie ma co zmieniać, myślę. Ale Warden jest, co tu dużo mówić, nie? On tam próbuje wywąchać, ale nigdy tych alejów nie wywącha. Chyba. Nie wiem w sumie. W każdym razie on wibracji nie może dostawać znikąd, bo ma to zakryte wełną z każdej strony, słuchajcie, więc on może jedynie wywąchać swoją ofiarę potencjalną. Więc wiecie, to jest jedyny sposób, w jaki może w ogóle się dowiedzieć o czymś.
Dobra, udajmy się, słuchajcie, do farmy i będę kończył. Ale powiem wam, że fajne rzeczy na tym świecie zrobiliśmy, naprawdę. No. A właśnie, będę musiał też w mojej książce, którą napiszę z wami za 2 odcinki, opisać schwytanie bestii z góry Tabulator, no. Trzeba będzie napisać na pewno. To trzeba będzie napisać, słuchajcie. Będzie trzeba nadpomnieć o tym. Bez jaj. No. To trzeba będzie, słuchajcie, na pewno ująć. Nie wiem, jakby to ładnie ubrać słowa. Po jakimś czasie, jak Meteor555 postanowił udać się do starożytnego miasta w głębinach góry Tabulator, odnalazł bestię, którą postanowił schwytać. Z ogromnym trudem udało mu się ją, no coś takiego, nie? No coś takiego, ujarzmić i uwięzić w jaskini przed górą Tabulator, czy coś takiego, nie wiem. Tylko tutaj powtórzenia by się pojawiały, więc musiałbym jakoś pomyśleć. No, w każdym razie w specjalnie przygotowanej jaskini, coś takiego może, o, no. Generalnie, słuchajcie, będzie tam dużo opisów, może nawet z 15 stron zapiszemy, bo tam jest dużo do napisania o tym. Myślę, że nawet więcej, słuchajcie, niż w mojej pierwszej bazie będzie do napisania, wiecie? Więc no sporo, bo to, no nie ukrywam, Góra Tabulator to moja główna baza, co nie? Nie ta w meteorytowej wiosce. To jest moja taka baza, można powiedzieć, no pierwsza baza na tym świecie. Ale taka, słuchajcie, główna baza, no to jest właśnie ta w górze Tabulator. Chociaż ta też jest świetna, uważam, co nie? Ta też jest świetna na swój sposób. Więc uważam, że też jest mimo wszystko kawałem dobrej roboty ta baza. Bo jest inna, dlatego ją lubię, słuchajcie, tą bazę. W ogóle obie bazy na tym świecie według mnie wyszły mi świetnie. Ale chyba jednak mimo wszystko wolę Górę Tabulator, wiecie? Takie mam wrażenie. Ale to też jest świetne, uwierzcie mi, naprawdę jestem też zadowolony z tej wioski dalej, mimo że już ma prawie rok, ludzie. Ja pierdzielę, jak ten czas biegnie, naprawdę. To jest jakaś masakra. Powinien też wspomnieć w następnym sezonie Kronik. Słuchajcie, to będzie sezon raczej typowo odpoczynkowy, jako że na tym sezonie mnóstwo tryhardowałem, mnóstwo, słuchajcie, rzeczy budowałem. No, nie ukrywajmy, raczej no, dużo tryhardowania było, dużo, słuchajcie, pracy, ale opłaciło się. Opłaciło się, bo mam jeden save chociaż, słuchajcie, który będę fajnie wspominać, naprawdę. Chciałem chociaż mieć jeden taki save, który, słuchajcie, byłby dla mnie fajny. Dobra, są te wagoniki okropne, więc ja się odsunę i kończę z wami i się żegnam z wami tutaj, słuchajcie. Ja sobie tam wrócę zaraz, bo są te okropne wagoniki, żebyście tego nie musieli słuchać. Dobra, dziękuję serdecznie za oglądanie. To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.